Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach. Witam Państwa z placu pod muralem, bo o tym placu i o muralu mówić będziemy w tym wydaniu magazynu. Zapraszam więc do spędzenia kilku najbliższych minut z nami. Jest takie powiedzenie, że telewizja kłamie i spektakl o takim właśnie tytule zaprezentowaliśmy Państwu na zakończenie sezonu teatralnego. 23 czerwca w ostatni piątek, więc w naszej sali teatralnej to brawurowe przedstawienie Państwu zaprezentowaliśmy.
Wczoraj na Stadionie Narodowym towarzysko zagrały reprezentacje Polski i Niemiec. Nasi zachodni sąsiedzi rozgromili Polskę 6-0. Jedyne, co dobrego można powiedzieć o tym meczu, to to, że się skończył. Już w 20 minucie czerwoną kartkę za bezsensowny, brutalny faul na Ilkayu Gündoganie otrzymał Grzegorz Krychowiak. Jak się później okazało, piłkarz reprezentacji Niemiec ma złamaną nogę. Po tym wydarzeniu polscy piłkarze byli tylko tłem dla rozpędzonych Niemców, którzy mogli wygrać jeszcze wyżej, ale sędziujący to spotkanie Yoshiro Kagawa z Japonii nie uznał dwóch prawidłowo zdobytych przez Niemców bramek. <laughs> Powinniśmy o tym meczu jak najszybciej zapomnieć, ale pamiętajmy, że już jutro wielki mecz Gwiazdy TVN kontra Gwiazdy Wiziru. Na Stadionie Narodowym w stolicy naszego pięknego katolickiego kraju, Warszawie, mecz towarzyski rozegrały reprezentacje Polski i Niemiec. Niemieccy piłkarze jak niegdyś działa krążownika Schleswig-Holstein. Bez ostrzeżenia i bez litości dla obrońców Westerplatte, którym dziś była polska bramka, zaczęli strzelać. Nasza obrona jak w 1939 roku dzielnie i honorowo odpierała huraganowe ataki, ale podstępni Niemcy dopięli swego. Polacy byli słabsi tylko w kilku detalach, ale diabeł tkwi w szczegółach. Słowo Niemcy składa się z 6 liter. Angela z 6 liter. Merkel także 6 liter. 6, 6, 6. Szatańska liczba i 6 goli. Jak 6 szponów niemieckiej wrony zdradziecko wbitych w polską bramkę, jak w ciało młodego orła bielika, który nie zdążył poderwać się do lotu. Hańba szatańskiemu pomiotowi. Chwała polskim bohaterom.
Merytorycznie na temat!
Krew dla miasta i powiatu to wydarzenie, które rokrocznie gromadzi wielu siedlczan. To czas, by pomóc i wielu siedlczan to czyni, dając ten najważniejszy z darów, czyli krew, ale także czas, by podziękować krwiodawcom właśnie. Są wyróżnienia, ale także podziękowania artystyczne.
Szanowni Państwo, przed nami wakacje. Wielu z nas powie nareszcie. My także z wielką radością czekamy na wakacje, ponieważ przygotowaliśmy dla Państwa szereg atrakcji, atrakcji artystycznych. Pierwszą z nich jest Wakacyjna Akademia Talentów. To już 24. edycja pod hasłem Łowcy Talentów 2023. Czego możecie się spodziewać, czego możemy się spodziewać? Ruszamy już 27 czerwca, bo od tego dnia do 29 od godziny 13 do 15 Justyna Kowynia zaprasza na zajęcia wokalne z emisji głosu. Pani Justyna jest dyrygentką chóru miasta Siedlce, z którym odnosi wiele sukcesów. Warto więc skorzystać z jej wiedzy i umiejętności. Od 4 natomiast do 7 lipca już Maciej Czapski, reżyser, aktor, opiekun studia teatralnego imienia Jacka Woszczerowicza, zaprasza młodzież od 12 roku życia na zajęcia teatralne. To od 10 do 13, od 4 do 7 lipca, a 13 lipca zapraszamy Państwa na wyjątkowe zajęcia. Będą to warsztaty muzyczne pod nazwą Którędy do dźwięku. Warsztaty te prowadzą Izabela Kościesza i Jarek Kordaczuk. Od 7 roku życia młodzież zapraszamy w godzinach od 10 do 15:30 tego dnia, 13 lipca, przypominam Państwu raz jeszcze, odbędą się te wyjątkowe zajęcia. Od 17 do 20 lipca natomiast od godziny 10 do 12 zajęcia plastyczne. Będą to zajęcia zrobienia makramy, pacynek, masek. Od 8 roku życia zapraszamy młodzież. Jak zwykle ilość miejsc jest ograniczona, jak na każde zresztą, drodzy Państwo, zajęcia. Natomiast od 18 do 20 lipca zajęcia teatralno-wokalne prowadzi aktor, reżyser, muzyk, aranżer, kompozytor Robert Protasewicz. Od godziny 11 do 13 i tu młodzież od roku 13 roku życia zapraszamy. I ostatni w cyklu Łowcy Talentów 2023 od 1 do 3 sierpnia. Zabawy teatralne z wykorzystaniem form plastycznych i lalkarskich od 12 do 15, od 1 do 3 sierpnia. Raz jeszcze Państwu datę przypominam. Urszula Gotowicka, aktorka Teatru S, aktorka znana z ekranów małych i dużych od 7 do 12 roku życia, a więc dla młodzieży w tym przedziale wiekowym przeznaczone są te zajęcia. Drodzy Państwo, zapraszamy, czekamy, bo 24. Wakacyjna Akademia Talentów, Łowcy Talentów czeka na Was. Przychodźcie, uczestniczcie, będzie miło nam Was widzieć.
Letnio i wakacyjnie zapraszamy Państwa tu na nasz plac pod muralem, bowiem zaczynamy kolejną, siódmą już edycję letniego festiwalu pod muralem. Początek 7 lipca. Zaczynamy psalmami według twórczości Tadeusza Nowaka. Scenariusz, reżyseria, muzyka i aranżacja Waldemar Koperkiewicz, a wykonanie aktorzy Teatru S i orkiestra Teatru S, która grała będzie dla Państwa na żywo. Drodzy Państwo, warto przypomnieć sobie to niezwykłe widowisko, zanurzyć się w twórczość tego niezwykłego literata, twórcy, artysty, który mieszając różnego rodzaju rzeczywistości pokazuje nas takimi, jakimi jesteśmy, łącząc do tego nutę nostalgii. Kolejne wydarzenie w cyklu naszych muralowych prezentacji to koncert zespołu Golden Life. 14 lipca zapraszamy tu na nasz plac pod muralem. Ta legendarna grupa dla Państwa wystąpi. Cóż mogę powiedzieć, zapraszając na ten koncert? Że będzie muzycznie, że będzie rockowo, że usłyszymy hity? Tak będzie, drodzy Państwo, dlatego też przybądźcie i bądźcie z nami. Na naszej scenie festiwalowej 21 lipca zaprezentuje się zespół pod nazwą Muzyka Końca Lata. To zespół, który założony został w roku 2002. Zespół, który nagrał już 4 płyty długogrającej, a odwołuje się w swojej twórczości do big beatu, do muzyki lat 60., 80., ale także muzyki lat 90. Więc znowu będzie muzycznie, więc znowu będzie wesoło, więc znowu będą rozbrzmiewać dźwięki, które tak wszyscy kochamy. A na zakończenie naszych tegorocznych festiwalowych prezentacji 28 lipca na naszej scenie zaprezentuje się folk-rockowy zespół Mitra. To zespół siedmioosobowy, w którego twórczości znaleźć można wiele gatunków muzycznych i te akcenty będą słyszalne tu na naszej scenie. Drodzy Państwo, zapraszamy więc do udziału we wszystkich koncertach. O godzinie 21 zaczynamy tę prezentację specjalnie dla Państwa, dla tych wszystkich, którzy nie wyjechali z naszego miasta na wakacje, dla tych wszystkich, którzy przyjechali, którzy nas odwiedzają, dla nas. Bądźcie z nami, bo wstęp jest wolny, a atmosfera jak zawsze będzie bardzo gorąca. Zakończyliśmy sezon teatralny w naszej sali teatralnej, ale specjalnie dla Państwa na wakacje, jak już od kilku lat to prezentujemy, chcemy zaproponować kolejne, trzecie już teatralne spotkania pod muralem. Drodzy Państwo, spotykamy się w każdą niedzielę lipca o godzinach różnych. O tym za chwilę powiemy, bo będą spektakle dla dorosłych, ale także dla dzieci i młodzieży. Zaczynamy więc 2 lipca o godzinie 20. Mąż mojej żony. To opowieść komediowa o dwóch mężczyznach, którzy zupełnie przez przypadek odkrywają, że mają tą samą żonę. Nie mieszkają w tym samym mieście, ale do spotkania dochodzi Jak sytuacja się rozwinie, jak w tej sytuacji my, widzowie, bawić się będziemy. Zapraszamy więc 2 lipca, godzina 20. A młodzież zapraszamy tu na plac pod muralem 9 lipca, bowiem o 17 przebój lata, czyli Skrzydlaty odlot. To spektakl ekologiczny, pełen treści edukacyjnych, pełen humoru spektakl, który na pewno rozbawi, ale także nauczy naszych milusińskich wielu interesujących przyzwyczajeń, wielu interesujących rzeczy. Dorosłych zapraszamy na spektakl pod tytułem Poślubieni, pogubieni 16 lipca o godzinie 20. To spektakl o małżeństwie, które świętuje, obchodzi 30. rocznicę ślubu i zamiast szampana, kwiatów, życzeń przydarza im się, no właśnie, co im się przydarza? Czy coś zupełnie przeciwnego? Czy może wydarzenie, które na długo zapadnie im w pamięć? Pewnie tak. Przyjdźcie, drodzy Państwo, zapraszamy, zobaczcie i bawcie się dobrze. Jako że nauki, przypominania, wyrabiania przyzwyczajeń wśród naszych najmłodszych nigdy za dużo, dlatego też prezentujemy spektakl pod tytułem W miejskiej dżungli. On tu na naszej scenie festiwalowej 23 lipca o godzinie 17 prezentowany będzie przez aktorów. To spektakl edukacyjny, profilaktyczny dla najmłodszych. Drodzy Państwo, podkreśla on kwestię bezpieczeństwa dla dzieci. Zobaczymy więc pana strażaka, policjanta, a więc tych wszystkich, którzy mogą być zaangażowani w ratowanie naszego życia, którzy przestrzegają naszych najmłodszych przed pewnymi złymi nawykami, przyzwyczajeniami, ale także i przede wszystkim zachowaniami. Zapraszamy więc, drodzy Państwo, Was, dorosłych, razem ze swoimi pociechami. Warto te popołudnie niedzielne spędzić pod muralem właśnie. Na zakończenie 30 lipca pół żartem, pół serio, czyli rewia humoru teatru na walizkach. Przyjdźcie, zobaczcie, bawić się będziecie niesamowicie i żałować na pewno także nie. Spektakl o godzinie 20 tego dnia pod muralem. Drodzy Państwo, przypominam Państwu, że trzecie teatralne spotkania pod muralem w każdą niedzielę tu na naszym placu będą przez nas organizowane, będą prezentowali się aktorzy dla wszystkich. Bądźcie z nami, zapraszamy. Drodzy Państwo, ale to nie wszystkie wakacyjne atrakcje, które dla Państwa na najbliższe tygodnie przygotowaliśmy. Otóż w wybrane dni lipca zapraszamy Państwa do nowo otwartego po rewitalizacji parku Aleksandria. Będziemy tam prezentować różnego rodzaju formy aktywności artystycznej i prezentacje, angażując w to także Państwa odwiedzających park, ale przede wszystkim pokazując sztukę artystyczną. Zaczynamy już 1 Lipca o godzinie 19 koncertem Chóru Miasta Siedlce, który pod dyrekcją Justyny Kowyni zaprezentuje muzykę rozrywkową. W kolejnych dniach wybranych, jak już mówiłem wcześniej, zaprezentują się aktorzy Teatru S, adepci studia teatralnego imienia Jacka Woszczerowicza, także instruktorzy na co dzień pracujący w Centrum Kultury i Sztuki. A więc tych atrakcji, wydarzeń będzie moc. Zaglądajcie, drodzy Państwo, na naszą stronę internetową, na stronę Urzędu Miasta. Czytajcie plakaty, afisze, dzwońcie do nas, udzielimy informacji, bo naprawdę warto. Czekamy na Was w parku, podczas spaceru. Warto. Kończąc nasz program, przypominam Państwu o programie Koleją do Kultury, programie, którego autorem są Koleje Mazowieckie, a partnerem m.in. Centrum Kultury i Sztuki. Drodzy Państwo, jeśli macie bilet kolejowy nie starszy niż 30 dni i chcecie przyjść na wydarzenie artystyczne organizowane przez Centrum Kultury i Sztuki, to bardzo dobry pomysł, ponieważ dostaniecie 20% zniżki. Zachęcamy więc do tego, by przy okazji jazdy koleją także skorzystać z kultury. Szanowni Państwo, i to już wszystko. Zapraszamy do zaglądania na naszą stronę internetową, do śledzenia naszego profilu na Facebooku, subskrybowania kanału na YouTubie, ale także do czytania najnowszego wydania Sceny 24. Wszędzie tam bowiem znajdziecie wiele informacji o wydarzeniach kulturalnych, które mimo wakacji, mimo tak zwanego sezonu ogórkowego dla Was przygotowujemy. Do zobaczenia zatem w teatrze i nie tylko.